Tak jest, zaczynamy. Maciej Łuczak, zapraszamy, T V P Sport.
Drodzy Państwo.
I ognia, poszli!
Poszli!
Ostro, ostro cisną od po samego początku Kamil Dąbrowa. On na tych pierwszych pozycjach, ale zobaczymy, jak to będzie się układało.
Ja skaczę, jesteśmy już po biegu. E, chyba nabiegałem około pięć trzynaście.
Michał Bukowicz chyba wziął na siebie rolę zająca.
E, niesamowite, że na takim biegu jednak noga strasznie, strasznie podaje. E, biegłem trzy dwadzieścia, pierwsze trzy okrążenia i biegło mi się to na tyle lekko, że dosłownie myślałem, że truchtamy. E, są takie emocje. A ostatnie kółko chciałem się sprawdzić i, i wyszło sześćdziesiąt siedem sekund. W ogóle nie wiem, czy to nie jest moja nieoficjalna życiówka na czterysta metrów. Ja nigdy tak szybko czterysta nie biegałem. Także naprawdę, naprawdę biegało się super. Też wygrałem swoją serię, serię V I P jeden. <laughs> Może nie jest to jakieś osiągnięcie życia, ale, ale zawsze cieszy. W końcu jakaś wygrana po, po dwóch latach.
Michał Bukowicz, sędzia asystent polskiej Ekstraklasy, chce zadać kłam tym, którzy myślą, że sędziowie to nie muszą biegać, że główny to sobie ze środka wszystko posędziuje, a liniowy to właściwie co on ma, pół boiska, pięćdziesiąt metrów do ogarnięcia za linią boczną, ale zdecydowanie bieżnia to jest żywioł sędziów piłkarskich, już nie ma testów typu Coopera i tak dalej, nie, to są testy na bieżni.
Kamil Dąbrowa zada kłam temu, że urzędnicy nie są wysportowani. Brawo! Tomek Grewiński, Joanna Jędrzejczyk
Oczywiście przemknęła szybciuteńko Mariola Ślusarczyk.
i Kinga Staszewska, Maciek Kurzejewski.
Brawo Kinia, brawo Maciej.
Brawo!
Zdecydowanie tutaj też w dobrej dyspozycji pan dyrektor Janusz Samel. Marcin Chłopaś, tak, wszyscy są równie ważni, na wszystkich czekamy, no tym bardziej, że pośpiech to nie jest dobry doradca, zdecydowanie. W rzeczy samej trzymamy kciuki, każdy ten dystans pokazuje, po-, pokonuje według własnych możliwości. Zobaczymy, jak oni porozkładają siły. Na razie Michał Bukowicz zdecydowanie prowadzi. Kamil Dąbrowa na drugiej pozycji, ale już depcze mu po piętach i chyba łyknie go na tym wirażu Paweł Olszewski. Zresztą Paweł nie odpuści zwycięstwa w tym biegu. Michał Bukowicz. Spoglądamy na czas, to jest dwa trzydzieści i kilka sekund. Tak trzymać. Paweł Olszewski, perfekcyjna technika.
I Kamil Dąbrowa, dawaj Kamil!
I Mariola Ślusarczyk chciałaby, żeby ze dwie przeszkody chociaż dorzucili na tej trasie.
Tomik Grewiński
Wojciech Staszewski, prawdziwy challenger.
Joanna Jędrzejczyk!
Joanna Jędrzejczyk również, challenger jakich mało. Konrad Piasecki, ciśniemy mocno, mocno. Tutaj zdecydowanie ostro cisną na półmetku tego wyścigu.
Dawaj Kinga, do przodu!
Wojtek Sanecki, on też już ma dwa okrążenia za sobą.
No i Maciek Kurzajewski, który w osiemdziesiątym siódmym roku został uhonorowany tytułem Króla Gier.
Maciej Kurzajewski.
Czy dzisiaj będzie królem bieżni? Przekonamy się niebawem.
Drugie okrążenie ma za sobą też y, y, Wojtek Pańczyk, Janusz Samel również, osiemset metrów w nogach. I zmiany na prowadzeniu, tak jest, świetnie rozgrywa ten bieg Paweł Olszewski. Michał Bukowicz nadal w czołówce, w ścisłej czołówce, ale już Mariola Ślusarczyk przyspiesza, już pokazuje plecy Kamilowi Dąbrowie.
Ostatnie okrążenie przed naszymi zawodnikami. Dawaj Mariola! Kamil Dąbrowa, ciśnij, dawaj! Tomek Grewiński, tak jest, trzymaj!
I Wojciech Staszewski również mocno pracuje na swój wynik.
Ostatnie okrążenie dla Joanny Jędrzejczyk.
Brawo, brawo, ciśniemy. Konrad Piasecki też wbiega na ostatnie okrążenie. Mocno, mocno Kinga Staszewska tutaj stara się deptać po piętach Wojtkowi Saneckiemu. Mocno pracuje zdecydowanie kolejny z uczestników tego wyścigu. Bardzo, bardzo mocno Wojtek Pańczyk, sześć dwadzieścia dziewięć w poprzedniej edycji dziesiątego czerwca ubiegłego roku.
I ostatnie okrążenie dla Maćka Kurzajewskiego. Przemiły, przesympatyczny i za to, jak biega jeszcze do tego.
Maciej Hartwil, a my mamy zwycięzcę Paweł Olszewski, pięć piętnaście dwadzieścia cztery. Bracia Olszewscy górą, Michał Obukowicz, ale Mariola Ślusarczyk w cudownym stylu odpiera ten atak i nie będzie
Kamil Dąbrowa!
drugiego miejsca. Kamil Dąbrowa, Tomik na drugiej, na czwartej pozycji, idealnie tuż za podium. Fenomenalny finisz. No widzimy, że to wszystko, co tutaj się dzieje, jest niezwykle inspirujące.
Nie no, co ty?
I na finiszu Wojtek Staszewski. Brawa dla niego.
pięć pięćdziesiąt trzy, sześć minut połamane. Świetny bieg. Maciek Łuczak, Maciek ciśnij, końcóweczka, mocno, mocno.
Ale też i brawa dla Joanny Jędrzejczyk.
Joanna Jędrzejczyk, o, brawo, Joanna, super robota. Zdecydowanie i kolejni są już na mecie razem z nami Radek Chmielewski, on też już zdobył metę, Konrad Piasecki do niej dobija, Wojtek Sanecki, Kinga Staszewska, Marcin Chłopaś, ale to dopiero trzecie kółeczko, Marcin, czy wystarczy? Wielkie brawa dla Wojtka Pańczyka, sześć dwadzieścia dziewięć w poprzednim roku. No teraz na razie pokazują nam się te wyniki końcowe, no, czas podobny i mamy kolejnych dwóch uczestników tego wyścigu. Zdecydowanie postawił Maciej Hartfield na spokój w swoim biegu i Maciej Kurzajewski tuż za nim.
Maciek Kurzajewski.
Tak jest. Janusz Samel, dyrektor Biura Sportu Miasta Stołecznego Warszawy i Marcin Chłopaś. Janusz Samel wbiega na ostatnią prostą, a Marcin Chłopaś na razie nie wywołuje, nie ukazuje nam się zza sceny.
I niespodziewanie na tor wbiegła Ada Smokowska dopingować biegaczy, którzy cały czas jeszcze są na torze.
Brawo, Ada Smokowska z Sportfolio i Janusz Samel, dyrektor Biura Sportu Miasta Stołecznego Warszawy. Wielkie gratulacje. I Marcin Chłopaś, wielka owacja, on zamyka stawkę w drugiej serii. Serii, które nazwaliśmy rozrywkowymi. Było w niej trochę aktorstwa, trochę artyzmu, trochę prawdziwej formy sportowej na najwyższym poziomie, prezentowanej przez choćby Joannę Jędrzejczyk, Pawła Korzeniowskiego, no i kilku innych zaprawionych w bojach sportowców.
Seria trzecia. Zaczynamy prezentację. Seria Decathlonu, czyli jednego partnerów, sponsorów jednej mili trzeciej Polski w biegu na jedną milę pod patronatem Pezla. Rozpoczynamy prezentację. Zaczynamy zatem po kolei. Ja tak spoglądam, tak mamy? Zaczynamy. Dominikowicz. Zapraszamy tutaj, proszę, do Anety Lemiesz. Już stajemy, zajmujemy miejsca. Marek Dac. Wielkie brawa! Owa